Witam, z tej strony Laghert i dzisiaj mm, zagramy sobie na Lifebot. Zagramy sobie jedną szybką rundę w Bedwars. No jedną. Może tak z dwie. Zobaczymy, jak się zmieścimy w czasie. Dobra, do, mamy dziesięć minut, zobaczymy, jak to się nam uda. Więc loading resource i tak dalej się nam tutaj robi, więc spoko. No dobra. Więc tak. Więc, więc gramy. Gramy sobie, spoko. Solo, duo, squad. Dobra, solo. Zobaczymy, jak dobra, dam radę. osiem teamów na... osiem teamów, okej, spoko. No wszystkie... I mój challenge... Dobra, czekaj, teraz jest, że ustawię jakiś challenge. Na przykład przez że muszę rozwalić jakieś łóżko bardzo szybko, jakąś, jakąś, jakąś minutę. Szybką. Więc... Oho, Frost, taka mapa. No... Nie wiem, co to za mapa. No dobra. Jedziemy. Jeden. Ja. Dobra, spoko. Halo. Dobra, jakoś dziwnie się zrespa... Gdzie jest generator? Aha, tu jest generator. Dobra, więc mam taki pomysł. Od razu się koblujemy, nie budujemy łóżka. Tylko od razu... Bo dobra. Myślę, że to będzie szybka gierka, bo szybko zginę. Dobra. Albo zróbmy takie najsłabsze obudow... No nie da się na tej mapie budować. No, nienawidzę tej mapy. To jest najgorsza mapa na Bedwars. No. Aha. Teraz się postawi. O! Wywalaj. Dobra. Ha. Jezus. A gdzie on się zrespił? Oho. Dobra, niech zginie. Ale mu zginąć szybko. Teraz się koblujemy na środek. Teraz się bridżujemy na środek, spoko. Ym, teraz zrobimy sobie tutaj takie schodki, żebyśmy mieli jak wrócić. Gościu chyba nie łapie, że, ma, nie, <laughs> że nie ma obudowanego łóżka. To teraz go szybko zniszczę.
<laughs> Ale super gierka. Uwielbiam tą gierkę. No. Kościół w ogóle się nie skapa. Skapia. Siup. Kurw. No. Nienawidzę tej mapy. Że tak musieli mi popsuć dzień. No. No w ogóle ta mapa jest tak nie, niedopracowana. Okej. Jakoś się dostaliśmy do spawnera chociaż. Ym, dobra, lecimy z woolem. Wool, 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 wool. Dobra, spoko. Już, już mam swoje zadanie, chociaż jedno, chociaż nawet dwa zniszczyłem. Więc mam jakiś bonus. I teraz, o kurczę. Szubkejkera za, zabudowałem, dobra. Biorę to. Nie. O kurczę, dobra, mają przerąbane. Tak. Tak. Dobra, i lecimy dalej. Tuk, tuk, tuk. Znowu się speedbridge'ujemy. No. Okej. Okay. Dobra. <laughs> Ono chyba przez, podczas atakowania mnie. Dobra. Nie. <laughs> Jak? No posłuchaj. W ogóle posłuchajcie mojej myszki. Jak ona reaguje fajnie. Tylko, że jak to kurczę. Okej, jakoś się dostaliśmy tu. <laughs> Nie. Ta mapa jest tak źle zrobiona. Ała. Nie, nie podoba mi się ta mapa. Strasznie mi się nie podoba. No szybciej. O, właśnie. Chociaż mi się udało coś kupić na tej mapie. To już jest sukces. Dobra, nie. Pięć, jeszcze, jeszcze pięć minut, bo ja zaraz przegram. Chyba. Jeszcze pięć minut sobie pogramy. <gasps> Tak! Ktoś tu zginął! Nie, to ja. Nie. Dobra, szybko sp- O. Dobra, nawalimy go. <laughs> Skoczenia, nowy. <laughs> Jaki noob totalny.
No! Kurczę, z z cegły biłem. Myślałem, że to będzie zadzia- działać tak jak cegłą bym walił. No! Jaki on ma refleks? Czemu on się tak... No! Co jest? Ile ma ty I Q, gościu? No. Ej, jeszcze mi na łóżko wskoczy. To chłop nienormalny jakiś. Wywalaj, wywalaj. Ha! Tysiąc I Q. Tysiąc. Ja. Po prostu był tak blisko, żeby mnie zabić. W sensie, żeby mi, żeby mnie wyemilno-, żeby mnie wywalić z gierki. Chłop dostał laga mózgu? No. No. No jak tak? Nie, tak nie można. Cheater. Cheater. Mm. Okrutny. Dostał! <laughs> Idealnie. No! Jak on mnie zauważył? Nie, nienawidzę tego. Dobra. Dobra. To chyba będzie najkrótszy filmik na moim kanale. Dobra. To co dalej? Chyba. Oła. Nie. Dobra, dobra. Ostatni ki-, jeśli teraz zginę, jeżeli zginę, to ko-, to kończę film. Co mnie nawala? A. Ten. No, aha. No, co za gamoń? Kurczę. Nie ma mowy. Nożycami! Z nożycami! Dawaj. Wasz. Um, chłop dostał laga? No! Wywalasz?
Dobra, nie. To dla mnie już to już koniec. To się dla ich, dla nich. To już koniec. Jeszcze takiego paka sobie kurczę czy kupiłem. W sensie nie tekstur, tylko po prostu. Your bed has been destroyed. Ha! Nubowski! No! Ja, jeszcze żółty? A, tam się zakoblował. Gałgan. No przecież nie może tu nawet klocka postawić. Co tam, gałgan? No co za gamoń. Tak się zakoblować w bazie. Haha. No dobra. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Do widzenia.